Cześć kochani, przychodzę z takim luźnym filmem, czyli pięćdziesiąt faktów o mnie. Poznamy się bliżej. Karteczki na pamięć się nie nauczyłam, także będę czytać. Tutaj gdzieś będzie leciało pięć, sześć, siedem. Będę mówiła dziesięć, dwadzieścia, czyli wiecie, co dziesięć, żeby się, wiecie, nie pogubić, także lecimy z koksem. Pierwsze. Mam drugie imię, Magdalena, i to jest tak, że wszędzie jest to imię, w sensie, że w dokumentach, w dowodzie, jak kończyłam studia, odebrałam świadectwo, też jest Sylwia Magdalena, za każdym razem. Mam y, trzecie imię, Marianna. Urodziny mam trzydziestego pierwszego lipca, także wiecie, lada dzień, lada moment. Mam, <coughs> sorry, jeszcze dwadzieścia siedem lat. Mam aż całe metr sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. <laughs> Mój znak zodiaku to lew. No i to widać, widać, że to lew. Mój ulubiony kolor to niebieski. Jestem jedynaczką, ale nie taką typową. Mam psa od sześciu lat, Jorka, Tosię, naszą kochaną. Dziesiąte. Mieszkam na wsi. Ach, mam tytuł magistra zarządzania. Mam wadę wzroku, pół, minus pół i minus siedemdziesiąt pięć. Które oko? Nie wiem. Oj, nie lubię przetworzonych bananów, na przykład w jogurtach czy w sokach. Fuj. Uwielbiam makarony, no ale to już zdążyliście zauważyć. Uwielbiam, kocham morze, naprawdę. Mój ulubiony serial to Miodowe Lata. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam Miodowe Lata. Znam każde praktycznie słowo. Bardzo lubię ogórki, a najbardziej kiszone, małosolne. Uwielbiam, uwielbiam. Mój ulubiony film to Obcy. Wszystkie części mogłabym oglądać non-stop. Nie lubię rodzynek. <laughs> Nie, nie lubię. Jedyna potrawa to są ryby mojej mamy, gdzie są rodzynki i tam muszą być rodzynki. A tak, ech, fuj. dwadzieścia. Bardzo lubię tańczyć. Panicznie, ale to panicznie boję się dentysty. Uraz z dzieciństwa. Miałam trzy operacje. Nie, nie plastyczne. Nie stać mnie. Co inna bym sobie poprawiła. Oj, jestem mistrzynią P H.
Ym, najbardziej to było widoczne w gimnazjum. Tak. Zawsze albo coś na mnie spadło, typu karnisz, albo yy, na przykład, nie wiem, piłka na mnie tak typowo spadła, że się przewróciłam i na przykład miałam wstrząs mózgu, albo, yy, no jak to się nazywa, framuga na mnie spadła. Zawsze coś na mnie leciało. Nie lubię piec ciast. Jak kocham gotować ciasta. Mm-mm. Nie lubię składać ubrań. No masakra, nie, nie lubię. Ach, nie wiem, jaki mam kolor mm, oczu. Mój mąż mówi, że to jest kolor lazurowy, a ja mówię, że są popaprane po prostu. Naprawdę. Nie wiem, jaki to jest kolor. Czy zielony, czy szary, czy, czy jaki to, nie wiem. Wolę, jak widać, spięte włosy, prawda? Hm? Y, uwielbiam, a może umiem bardziej trochę śpiewać, ale tylko troszeczkę. trzydzieści. Nie lubię w ludziach braku empatii. Nie rozumiem tego i po prostu nie lubię. Lubię dobrze, mocno doprawione jedzenie. No, bardzo lubię. O, uwielbiam sushi. W ogóle to już jesteśmy po numerze trzydziestym w razie co. E, chciałabym pojechać na Bali. Nie wiem, może dlatego, że jest takie sławne, ale chciałabym po prostu. Uwielbiam kawę. Ja kawę to traktuję jak wodę, naprawdę. Ja wiem, że to jest niezdrowe, ale tak. E, nie jem e, zimnych rzeczy prosto z lodówki. Czyli na przykład jak sałatka jest cały dzień w lodówce, żebym ja mogła ją zjeść, to przynajmniej dziesięć piętnaście minut musi być wyciągnięta wcześniej. Nie zjem takich rzeczy. Nie lubię, nie jem po prostu. Byłam kiedyś ruda, tak, na ślub. Jak y, miałam ślub, byłam ruda. W szkole mówiono na mnie głodziula, ale to wiadomo przez moje e, nazwisko panieńskie. Jestem wzrokowcem. Tak, to jest tak, to jestem wzrokowcem. E, widzę człowieka, gdzieś kojarzę, ale nie wiem, jakie to jest imię. W sensie nie wiem jego, e, jakie jest imię, ale tak, jestem wzrokowcem, typowym wzrokowcem. Jestem punktualna i to bardzo jestem punktualna. Nienawidzę, jak ktoś się spóźnia. Z reguły jestem dwadzieścia minut wcześniej. Tak. A czterdzieści. Mam dużą odporność na ból, naprawdę. No. Pracowałam jako niania i kolejne, pracowałam bardzo długo jako, znaczy nie jako bibliotekarka, ale pracowałam bardzo długo w bibliotece.
Wszystko robię na ostatnią chwilę. Zawsze mam czas. Zawsze. Kwiatki mnie nie lubią. Oj, bardzo mnie nie lubią. E, uwielbiam takie weekendowe nasze rodzinne wypady za miasto. Do Wrocławia, do Poznania na jedną nockę. Uwielbiam. Jak można było. Mam specyficzny śmiech. Te osoby, które mnie znają, to wiedzą, o czym mówię. Jestem uczulona na mango i to się w ogóle stało po ciąży. Sama robiłam sobie dziurki w uszach, już ich nie widać, bo ściągnęłam, w sumie nie wiem dlaczego. Tu miałam chyba pięć, a tu miałam dwie. Lubię jagody! <laughs> Jakby mogło być inaczej. I pięćdziesiąte. Umiem zwinąć język w rurkę. Mm. Koniec! Mam nadzieję, że taki lightowy film Wam się y, spodobał. Przyjemny, prosty. Troszeczkę może y, wywołałam uśmiech na Waszej twarzy. Jeżeli tak, to bardzo mi miło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!